Jedyny powód, dla którego dajesz z siebie tak dużo energii innym, a jednocześnie zapominasz w tym wszystkim o sobie, to historia, w którą zdarzyło Ci się uwierzyć. Bardzo często, kiedy jeszcze jesteśmy dziećmi, zaczynamy wierzyć w to, że musimy być wyjątkowi, musimy coś udowodnić, potrzebujemy zachowywać się w konkretny sposób po to, by świat zewnętrzny nas lubił. Ale wiesz co? Najlepsze jest to, że kiedy ty po prostu uświadamiasz sobie tę historię, po prostu zaczynasz zdawać sobie z niej sprawę, jest momentem, w którym możesz dokonać wyboru, podjąć taką decyzję, by już z tej historii zrezygnować. Co dzieje się wtedy? Wtedy po prostu wracasz do swojego naturalnego stanu. Stanu, w którym ty już teraz czujesz się okej, czujesz się kompletnością, czujesz się radością, czujesz się spełnieniem. I najpiękniejsze jest to, że twój kubeczek, twoja szklaneczka naturalnie wypełnia się pozytywną, wspierającą energią. Jaki jest efekt? Efekt jest taki, że ty w końcu masz czym podzielić się ze światem, bez ciągłego uczucia wypalenia, bez poczucia braku, bez poczucia, że musisz się poświęcać i rezygnować z siebie. Pamiętaj, twoje życie jest przedłużeniem twojej energii. Im szybciej zdasz sobie sprawę i zrezygnujesz z tego przekonania, że musisz zrobić coś specjalnego, musisz coś udowodnić, musisz coś dać, po to, by być lubianym lub lubianą, akceptowanym lub akceptowaną, tym szybciej zaczniesz zauważać, jak wszystkie twoje relacje po prostu rozkwitają.